Chciałem poprosić Państwa o dzisiejsze spotkanie tutaj, bo mamy rzecz bardzo ważną dla naszego miasta, a tym samym chciałbym powiedzieć, że dzięki staraniu naszemu, naszego księdza, dziekana, naszego dekanatu udało nam się sprowadzić w tej chwili kolejny sarkofag, jeśli chodzi o rodzinę Hochbergów. Jest to sarkofag cynowy, tak jak widać na załączonym obrazku, jest to drugi sarkofag. Pierwszy mieliśmy miedziany, tak jak widać po tej stronie. Ten sarkofag kosztował odrestaurowanie blisko dwieście, dwieście tysięcy złotych. My jako gmina właśnie w ostatnim czasie przeznaczyliśmy pięćdziesiąt tysięcy, które brakowało do tego, żeby ten sarkofag mógł do nas dotrzeć. W tej chwili cieszymy się. Chciałbym wrócić do historii, kiedy w dwa tysiące czternastym roku właśnie tutaj w tym pomieszczeniu, gdzie kościół miał takie zaplecze, okazało się, że jest, że jest piwnica, a w piwnicy jest dziesięć sarkofagów rodziny Hochbergów. W tej chwili drugi, tak jak już widzicie Państwo, jest. Mamy jeszcze osiem, które trzeba było odrestaurować, ale jest to koszt bardzo duży. Myślę, że jest się czym pochwalić. Ksiądz dba o to, żebyśmy mieli właśnie to pomieszczenie tutaj, gdzie możemy po kolei każdy sarkofag prezentować nie tylko Państwu, ale również naszym mieszkańcom i osobom, które będą odwiedzały nasze, nasze miasto.
Jesteśmy świadkami kolejnej historycznej renowacji i nowej atrakcji Świebodzic.
Tak, to prawda. Osobiście uważam, że jest to prawdziwy skarb Świebodzic i że y, to miejsce po wypełnieniu go y, obiektami tej klasy <clears throat> y, będzie przyciągało turystów, stanie się atrakcją jedną z y, wielu, ale też jedną z większych atrakcji.
Przyglądając się zdjęciom, które tutaj mamy, widzieliśmy, że ta renowacja do najłatwiejszych nie należała.
No można powiedzieć, że było kilka takich punktów tutaj w programie konserwatorskim, które rzeczywiście przysporzyły nam <clears throat> pewnych trudności. Zwłaszcza fakt, że <clears throat> sarkofag jest yy, Zbudowany w ten sposób, że trudno do niego się dostać, do wewnątrz, bo ma tylko jeden wąski otwór, który gwarantuje dostęp do środka, w związku z czym wszystkie prace w środku sarkofagu wymagały ekwilibrystycznych zdolności, no i wielu, wielu pokładów cierpliwości oraz różnych innych jeszcze właściwości. No, było to skomplikowane, ale możemy powiedzieć, że zakończone powodzeniem.
Ile trwały wszystkie prace, które zakończyły się tym oto widocznym na zdjęciach sukcesem?
Eksploracja <clears throat> sarkofagu miała miejsce dokładnie trzy lata temu, bo w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku. Następnie w roku dwa tysiące osiemnastym przeprowadzona została konserwacja techniczna wraz z konstrukcją, która wzmacnia strukturę tego sarkofagu. No i odbiór końcowy to jest dokładnie dziś, kiedy mija trzy lata.